Siema wszystkim, z tej strony damianosek12 i dzisiaj wam pokażę gameplaya z Bullet Run. No to tworzymy sobie postać, ja mam już tutaj stworzoną i klikamy Enter Show. Bierzemy Play Match, Server Browse. Polecam dominację na Shanty lub na kaktusie. Weźmiemy sobie dominację na Shanty. Dominacja, dominacja. Nie ma nic za ciekawego. No niech będzie to. Czekamy, aż się naładuje. No, gra wyszła 1 sierpnia 2012 roku. Jest bardzo fajna jak na sieciówkę, bardzo rozbudowana. No a tryb dominacji chyba wszyscy znają. No, nawalam AK-47 z celownikiem. I co tam wam jeszcze tu powiedzieć? No dole widzimy skille, które nam się będą ładować. Pierwsze to jest uzupełnienie zdrowia, drugie akimbo, trzecie działko,
Right in the face.
czwarte minigun. Tak sobie ustawiłem. Myślę, że to jest dobre jak dla was. Jak chcecie sobie zrobić, to polecam właśnie taki układ skilli.
Skillful work there.
I żeby dostać więcej punktów, klikamy Q. I jak się wyświetli taka tu cieszynka i jak się naładuje ten pasek, dostajemy więcej punktów. Zobaczcie, sami widzicie.
Half of the period gone.
Akimbo nam się odblokowało.
It's all about serious skill.
Znów. Ach.
Oh, do you think he saw that coming?
No zdarza się, zdarza.
You know, I don't think he did.
Pozwólcie, że złapię łyka wody. No. Teraz się zespełnimy. AK bardzo polecam kupić za bodajże 14 tysięcy kredytu. Dostajemy 10 tysięcy kredytu na start. No i potem zbieramy, zbieramy. Akurat w ten weekend 31, przepraszam, 1, 2 wrzesień dostajemy podwójny exp. Więc to jest bardzo fajne i szybciej się zdobędzie punkty. No i tak jakoś idzie. Polecam wam tą grę. W opisie znajdziecie link do tej gry. Ja pobrałem z dobrych programów. Gra wam się zaktualizuje i możecie mieszać. Proszę o wyrozumiałość, a nie o żadne złe komentarze.
The lineup
<laughs> Najlepiej o dobre, ponieważ to jest mój pierwszy let's play.
I never saw that coming.
I nie hejtujcie mnie tak od razu. Potem możecie. No, widzicie, 193 punkty. O, działko mamy. To działko jest takie sobie <laughs> w porównaniu do Call of Duty w Modern Warfare 3 albo Modern Warfare 2.
The rooftops are a good way to get across this arena in a hurry.
Ale nieraz coś tam ubije.
Going down.
Sporo ludzi gra.
That was just brutal. We've got 2 minutes left.
Nieraz to trudno jest wejść na serwer.
Half time is close.
Naprawdę. W dominacji są dwa mecze, znaczy dwie połowy po 10 minut. Jedną mamy, że bronimy, a jedną, że atakujemy. Akurat teraz bronię, zaraz się zmienię na atakującego.
Do you think he saw that coming?
A. No i wolę atakować oczywiście.
You know, I don't think he did.
Ale bronić też trzeba się. Powiem wam coś teraz o punktach stylu. Punkty stylu dodają nam więcej expa. Punkty stylu można zdobyć poprzez kupienie sobie ubrań lub fryzury w marketplace.
We got that one on tape. Deadbear's telling us they expect to be working overtime in this match.
I żeby było więcej punktów stylu, ta rzecz ma być biała.
It's going to be a brutal show for those guys.
Czyli na przykład jak jest fryzura Irokez, to musi być biała. To będziemy mieć więcej punktów stylu i będziemy szybciej zdobywać exp i kredyty. To jest bardzo pomocne. Ja właśnie teraz zbieram na takie spodnie. Odblokował nam się minigun. Minignat, czy coś takiego tutaj nazwane. No i teraz właśnie to pokażę wam, jak to ciśnie się z tym.
The rooftops are a good way to get across this arena in a hurry.
Znaczy jak się udaje oczywiście, bo to taka sobie jest ta maszyna.
Sure, but don't get caught up there.
Ale jakoś tam idzie z nią.
Time's almost up.
O, tu jest jakiś... Sami widzieliście, jakie to zarąbiste jest, nie?
Just 30 seconds on the clock.
Zaraz mnie zaraz zabiją z tego super powodu.
Smart up.
Gra, naprawdę, grę polecam. Bardzo super, no jak na sieciówkę to super. Oczywiście no nie ma co porównywać do Battlefielda lub Call of Duty, ale jest naprawdę świetna zabawa.
Which do you prefer, attack or defense? This kind of match, you have to be good at both.
Jest jeszcze Team Deathmatch. Zdobywamy jak najwięcej punktów dla swojej drużyny.
That first half had it all. Kills, scores, all the good stuff.
I to też jest bardzo dobre. Ja polecam mapę Shanty i Cactus, ponieważ są bardzo dobre dwie mapy.
I can't wait to see what happens in the second half.
Teraz właśnie skończyła się pierwsza połowa i będę zaczynać drugą jako atakujący.
We had an action-packed first half.
No to zaczynamy.
Lawrence will have to attack hard to match that effort.
7:30? Dziwne. No to, dobra. To jeszcze lepiej. Bo mi się nie zmieści jako filmik na YouTubie. Aha.
That was just brutal.
Przepraszam za laga, ale to znaczy, że Nemezis. Nie wiem, jak tego Nemezisa zdobyć. Ktoś mi powiedział, że za 5 zabójstw bez zgonu, ale jak miałem tyle, miałem 7 bez zgonu i nie miałem tego Nemezisa. Nie wiem, jak to jest. Kiedyś tam miałem parę razy napis Nemezis.
Not his nemesis.
O, Killed Nemesis, czyli zabiłem Nemezisa.
It's hot down there in the sun.
Nie wiem, jak to jest.
The players must be sweating like crazy.
No to atakujemy na jedynkę. No dobra, jesteśmy. Atakujemy. Zespimy sobie HP. Przepraszam. Klawisze mi się pomyliły. To mnie będą zaraz atakować. Oho.
No chance at all.
Wiedziałem. Jak będziecie chcieli, to mogę z wami z chęcią pograć. A jak będzie więcej osób, to może i live'a z tego zrobię. Zobaczę. Ale musi być tak gdzieś minimum 500 osób. Wtedy pomyślę o live'ie. Jak weźmiecie sobie na maksymalne ustawienia, mój laptop na przykład tego nie potrafi, to macie naprawdę zarąbistą jakość grafiki.
Uh-oh.
Aż po prostu jakbyście w Battlefielda grali. No, prawie jak w Battlefielda, no bez przesady. Ale prawie Battlefield.
Domination!
Teraz ja się pocieszę, żeby mieć więcej punktów. Oczywiście mogą mnie teraz zabić, ale najlepiej jakby tego nie robili. Dobra, zabezpieczamy. Ach, dednę.
Do you think he saw that coming?
Szkoda. Ale asystę mam.
You know, I don't think he did.
No to czekamy.
How many stims do you use up in a match? Depends on how good you are. Me? I never needed many.
Dobrze. Powracamy. Który jestem w rankingu? O, 4 na 5. O, słabo, słabo, słabo.
That'll be on the highlight.
O, double kill. Nawet tego drugiego gościa nie widziałem. A jak już był, to już się dead. Dobra, akimbo mam. Dobra, zabezpieczam sam dwójkę.
The worst part about dying in the show is when you see your old...
A nie, jest jakimś kolesiem. A, zabiją nas.
Can you say there?
O, Nemesis. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Jak będziecie wiedzieć kiedyś, to możecie mi podsunąć, jak tego Nemesis zdobyć. Ale laks. Piękny. Tu możemy uzupełnić sobie ammo. Zaraz może zabezpieczymy jedynkę, albo i nam się to nie uda. Oj, obaka, ktoś tu jest.
Boom! Headshot!
O, headshot. Jak już nam sam gość powiedział.
Nothing makes a bigger mess of a room than the minigun. That's why it's such a fan favorite. What can you say there?
Ach. Zabili mnie, jak zabezpieczałem. God. No działko ktoś mi zdobył. Łatwo jest to działko zniszczyć. Teraz wam pokażę, jak mi się uda. Aha, ja też mam działko. Spróbuję to działko teraz zniszczyć. A no jest.
Domination!
Nemezisa mam.
Ah, this place is a dump.
Just wait until this lot are finished with it.
Dobrze, jest to działko tutaj. No zobaczcie, strzelamy do działka i już po działku. Teraz swoje postawię. O, teraz postawimy swoje. Może coś tu osłoni się. No szybciej. Ojejku, będzie Nemezis. Przepraszam za te laksy, ale jak jest Nemezis na
Going down.
That was just brutal.
mnie, to zazwyczaj mam laga. Tak jest.
I'm excited to see how these guys will pan out.
Yeah, they're getting better and better contestants for every season. Another Polaris point.
They are racking up the score.
Dobrze, to się pocieszymy, żeby mieć więcej punktów. Szkoda, że nie ma spolszczenia do tej gry, ale co tu rozumie. Kupujesz kałacha i napierdzielasz. Nic do zrozumienia. Dobra, zabezpieczmy dwójkę. Jeżeli nam się uda. No.
Coming out of almost scored even.
Spokojnie się. Dobrze, dobrze.
Two more points and they win the game.
No, przegrywamy 3-2. Jeżeli nam się uda jeszcze jedno zabezpieczyć, to będzie remis. No może się udać, może, może. Ojejku. Jakiś noob. Się tu nam zrespił.
There wasn't a lot of time to get out of the way there.
Ach! No szkoda.
He got a tough break for sure.
Który? Trzeci w rankingu. Nie jest tak źle. Mam nadzieję, że wy będziecie lepsi. To jak chcecie, to kiedyś, jak obejrzycie, to możemy kiedyś razem zagrać.
A kill for a kill.
Z chęcią wam podpowiem jeszcze co nieco. No, jeszcze 2 minuty meczu. Możemy to wygrać. Czy nie, wygrać? No możemy. Bo jedynka się zrespi za 37 sekund,
Less than 2 minutes left.
Polaris have to get the pressure on.
a dwójka za 60.
I heard tonight that Fragfest Live has broken all viewing records.
Może się udać jeszcze. O, jakiś nubek z Nemezisem. Za niego będzie dużo punktów. O, 105, pięknie. Pocieszymy się tym, mamy czym. Dobra. Ciśniemy. Dobra, minigun. Okej. Może mi się uda to zabezpieczyć. W co wątpię. Kurde, jobaka, ktoś mnie tu bije. O, shit.
Oh, do you think he saw that coming?
You know, I don't think
No to biegłem na jedynkę to zabezpieczyć, kurde. Żeby chociaż zremisować.
We're out in the middle of nowhere for this match.
Ustawmy działko, ale mnie ubiją zaraz.
Nothing but sand going down.
O, już nie mam. Wyśmienicie to działko postawiłem.
That was just brutal.
Ktoś zabezpiecza dwójkę. Sam się podjął tego. O, w dwójkę, no. W dwójkę biorą dwójkę. Patrz, jak się rusza. Patrzcie. Można sobie ulepszyć te skille tutaj.
Polaris have only 30 seconds left.
I don't know if they can do it.
Oczywiście do broni dokupić celownik, jak ja. Ulepszyć magazynki i tak dalej. No gra jest bardzo rozbudowana. Jak na sieciówę. A. Szkoda. No i koniec meczu. No niestety przegraliśmy. 3 do 2. O i tu mamy ile dostaliśmy expa, ile kredytu, ile mam ogólnie kredytu, który level, ile do następnego levela. Dobra, to by było na tyle z dzisiejszego gameplaya. No to będzie może jeszcze następny. No to dzięki i do zobaczenia. Siemka.